Dobry wieczór, czuwaj. Witam wszystkich bardzo serdecznie na tegorocznej Wigilii podczas jarmarku bożonarodzeniowego. Chciałbym przywitać pana burmistrza Kwidzyna, pana Andrzeja Krzysztofiaka, przewodniczącego Rady Miasta, pana Mariusza Wesołowskiego, księdza proboszcza konkatedry w Kwidzynie, księdza Ignacego Najmowicza, pana senatora Leszka Czarnobaja, pana Jerzego Kozonia, wiceprzewodniczącego Trybunału Stanu. Światło, które daje moc. Hasło tegorocznego, dwudziestego dziewiątego już przekazania Betlejemskiego Światła Pokoju. Światła, które swą drogę zaczęło z groty Narodzenia Pańskiego w Betlejem i dotarło poprzez sztafetę harcerską tutaj do naszego pięknego miasta Kwidzyna.
I dzisiaj my, harcerze Związku Harcerstwa Polskiego w Kwidzynie, chcielibyśmy wam, drodzy mieszkańcy, symbolicznie przekazać te światełko, ale zanim to zrobimy, proszę, wsłuchajmy się w słowa orędzia Betlejemskiego Światła Pokoju.
Światło, które daje moc. Pośród nas mogą być mrok i ciemności, a jednak widzimy światło. Mały, nikły płomyk, który jest silniejszy od mroku, zdającego się być potężnym i niemożliwym do przezwyciężenia. Staje się ono znakiem mocy przekraczającej to, co ludzkie i ziemskie. Ci, którym niesiemy betlejemskie światło pokoju, z pewnością nie zawsze mają w życiu promienne słońce. Często jest ono przysłaniane przez błędy, zło, trudności, cierpienie czy smutek. Światło z Betlejem to światło, które jest jasne, które wskazuje drogę, prowadząc do życia w zgodzie, jedności, pokoju, bezpieczeństwie i braterstwie. Pozwólmy, aby ten święty płomień płonął najpierw w nas, nawet wówczas, kiedy może to oznaczać trud, ofiarę i wyrzeczenie. Nie bójmy się, że możemy coś stracić. W ten sposób nieśmy światło dzisiejszemu człowiekowi i światu. A nie jest to łatwe, bo współczesny człowiek jest tak skoncentrowany na samym sobie, że trudno mu ujrzeć ten płomień. Ale pamiętajmy, świat potrzebuje światła. Niech betlejemskie światło pokoju obudzi w nas wrażliwość na wszelki niedostatek. Niech będzie dla nas niewyczerpalnym źródłem tej wrażliwości i mocy. Trzymając lampion w ręku, pamiętajmy, że jest to światło, które daje moc.
Drodzy mieszkańcy Kwidzyna, teraz zostanie przekazane symboliczne światło, betlejemskie światło pokoju. Dlatego chciałbym zaprosić na scenę burmistrza miasta Kwidzyna, pana Andrzeja Krzysztofiaka, w celu odebrania od nas, od harcerzy Związku Harcerstwa Polskiego, tego światła. Zapraszam, panie burmistrzu. Panie burmistrzu, chciałem przekazać betlejemskie światło pokoju na pana ręce. Drodzy mieszkańcy naszego miasta, teraz czas na zapalenie naszej pięknej miejskiej choinki, co uczyni nasz gospodarz miasta, pan Andrzej Krzysztofiak. Panie burmistrzu, ta choinka już dłużej czekać nie może. Prosimy o zapalenie.
Dziękuję bardzo. Trochę kolejność się zmieniła. Najpierw miało być życzenia od księdza proboszcza i od Mariusza Wesołowskiego, ale okej. To musimy odliczać od dziesięciu do zera. To już się zaczęło. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, pal. No idealnie Państwo to sygnalizowali. Dziękuję bardzo. No i się świeci. Bardzo proszę księdza proboszcza Ignacego Najmowicza o kilka słów świątecznych.
Widzę, że zostaliśmy przy życzeniach, bo w programie było, że orędzie będzie. Tak sobie pomyślałem, jak orędzie, to tylko prymas w zasadzie orędzie może wygłaszać, więc jakbym ja miał orędzie wygłaszać, to ksiądz, pan burmistrz musiał mnie chyba mianować prymasem Kwidzyna. No. Nie wiem, nie wiem, czy da się to zrobić, ale możemy podyskutować. Moi drodzy, taka mała dygresja. Każdy w zasadzie człowiek dąży do tego, żeby być wyżej, awansować, więcej zarabiać, coś w życiu osiągnąć, mieć nad innymi władzę, pieniądze, więcej posiadać. Zobaczmy, że Bóg robi odwrotnie. Bóg jest na samej górze i robi odwrotnie, schodzi w dół. Nie po to, żeby się umniejszyć, ale po to, żeby pomóc człowiekowi wejść na tą górę. Nieraz widziałem, jak wycieczka idzie w górach i ten przewodnik, który jest najsilniejszy, idzie na samym przodzie. On już mógłby dawno wejść na szczyt, ale wraca po tych, którzy, którzy słabną. Tak właśnie postępuje Pan Bóg. Życzę wam, moi drodzy, i sobie, żebyśmy w tym naśladowali Pana Boga, żebyśmy wracali po słabszych i sami mieli dosyć siły na to, żeby innym pomagać. Niech Chrystus, który narodził się dwa tysiące lat temu i chce za każdym razem rodzić się w naszych sercach, niech rzeczywiście przyjdzie na świat w naszych rodzinach, w naszych sercach. Niech będzie z nami. Niech wam i nam Bóg błogosławi. Szczęść Boże.
Proszę Państwa, w imieniu wszystkich radnych Rady Miasta, jak również Pana Burmistrza, chciałbym Wam złożyć takie szczególne życzenia w ten świąteczny czas, który się zbliża do nas już bardzo małymi krokami. Te światło betlejemskie to znak pokoju, ale żeby ten pokój osiągnąć, potrzebni jesteśmy my wszyscy, żeby ze sobą rozmawiać, do siebie się uśmiechać i przede wszystkim siebie słuchać. I tego Państwu na te święta, jak na cały przyszły rok serdecznie życzę. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy za te piękne życzenia. Drodzy mieszkańcy Kwidzyna, wśród Was są harcerze, którzy rozdają od jakiegoś czasu opłatek. Zatrzymajmy się na chwilę, złóżmy sobie nawzajem życzenia, życzenia pogodnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, aby czas Bożego Narodzenia minął nam w rodzinnym nastroju. Dziękujemy.